Właściciele psów muszą sprzątać po pupilach. Specjalnych koszy w Pile nie brakuje. O ile z pozbieraniem psich odchodów raczej nie ma problemu, to co zrobić z moczem?
No zawsze tak było, że psy wychodziły, nikt tego nie sprzątał, no i ludzie nie są moim zdaniem przyzwyczajeni do takich rzeczy.
Każdy powinien pilnować swojego psa.
Uważam, że pieski mają to do siebie, że obsikują mi opony i jakieś tam inne, inne rzeczy, które są czy na podwórkach, czy, czy, czy na ulicach.
Co sprawia, że jednym z ulubionych miejsc psów do załatwiania swoich potrzeb są koła samochodowe?
To jest według mnie chęć znaczenia po prostu terenu. Bardzo mocno obniża tą chęć sterylizacja czy kastracja. No po prostu zwierzak chce pokazać, że ten teren jest jego. Czy to jest opona, czy to jest krzaczek, czy to jest inny narożnik, to nie ma znaczenia.
Nie ma też znaczenia skład chemiczny moczu psa. Ma on od sześciu do ośmiu P H, czyli jego toksyczność jest porównywalna do mleka czy piwa. Psi mocz zawiera jednak amoniak.
Mocz zwierzęcy może powodować uszkodzenia powłoki lakierniczej, elementów samochodu takich jak felgi, błotniki, zderzaki. Z uszkodzeń, które mogą powstawać, wskazać mogę plamy odbarwienia, złuszczenia lakierów, w dłuższej perspektywie nawet korozję.
I trudno się dziwić kierowcom, że się złoszczą na właścicieli psów. Jednak na złości się często kończy.
Nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek Straż Miejska podejmowała interwencję w związku z takim zgłoszeniem.
Łatwiej wyegzekwować karę, gdy pies biega bez smyczy, ale jeśli właściciel czworonoga zamiast go odciągnąć wyprowadza go specjalnie w okolice samochodów, wówczas rozjemcą może być tylko sąd.